Zadzwonił do mnie Piotr i on mnie mówi, że on ma do mnie interes. To ja go się pytam, ile można stracić. Ty się nie pytaj, ile można stracić, on mnie mówi, tylko ile można zyskać. To ja go się pytam, to co ja mam włożyć, żeby zyskać? To on mnie mówi, ty włóż kapelusz i przyjdź dzisiaj do biblioteki i nie stój w rozkroku, bo taki geszeft to zdarza się raz w roku. Za to ja przyszedłem, szmoncesy gadam, bo w niedalekiej przyszłości duży zysk zakładam. Do rabina Joselewicza z suwalskiej synagogi przychodzi Icek i mówi: Rabe, ja mam duży problem z kobietami. Którą mam wybrać? Jedna, piękna i młoda, no ale ma jeszcze czterech adoratorów. Druga zaś, głupia i brzydka. No ale ta mówi, że mnie kocha. I co ja mam zrobić? Rabin Joselewicz pomyślał i mówi: wiesz co, Icek, ty to faktycznie masz dylemat. Czy zjeść tort do spółki, czy zakalec samemu. Syn rabina Joselewicza z Suwałk zaprosił swoją narzeczoną Salcie na spacer. Spacerują ulicami Suwałk, w pewnym momencie przechodzą obok najbardziej wykwintnej restauracji w Suwałkach, Jaćwieskiej. Salcie mówi do Icka, mówi: Icku, czujesz jakie apetyczne zapachy? Ależ moja kochana Salcie, jeżeli ci się to tak bardzo podoba, to możemy przejść tędy jeszcze raz. Ja poproszę kilogram ta ryba. Ale szanowny panie, to nie jest ryba, to jest nazywa, tylko proszę zważyć. Szanowny panie Rosenzweig, za ile mnie pan sprzedasz ten koń? Jak dla pana, panie Goldberg, to trzy tysiące złotych. Trzy tysiące złotych, toż ten koń jest ślepy. Ślepy? Proszę, zapraszam, ja pana przewiozę. Wsiedli na wóz, ruszyli i koń wjechał w pierwszy napotkany mur. Pan Rosenzweig otrzepuje się z kurzy i mówi: a mówiłem, że ten koń jest ślepy. Szanowny panie, może i on jest ślepy, ale zobacz pan, jaki odważny. Tate, a powiedz mnie, czym się różni prosperity od kryzys? Widzisz, Moryc, prosperity to jest limuzyna, szampan i piękne kobiety, a kryzys to lemoniada, rower i twoja matka. Umierająca Salcie mówi do swego Icka, mówi: Icek, ty mnie obiecaj, że ty w ostatnią moją drogę na pogrzebie to pójdziesz pod rękę z moja matka. Dobrze, Salcie, jeżeli taka jest twoja wola, to ja to zrobię, ale od razu ci mówię, że ja przez to to przyjemności z tego pogrzebu mieć nie będę. Szanowny panie Rosenzweig, ten koń, co mnie pan wczoraj go sprzedał, to on wziął i padł.
Naprawdę? No widzisz pan, on mnie nigdy tego nie zrobił. Panie Goldberg, ja słyszałem, że pana syn się wychrzcił i co pan teraz zrobisz? Szanowny panie Rosenzweig, ja już rozmawiałem o tym z Najwyższym i on mnie powiedział, żebym ja zrobił dokładnie to, co on, jak i jego syn się wychrzcił. No mówi, no i co pan zrobisz? Mówi, no jak to co, ja spiszę Nowy Testament. Na łożu śmierci umierający rabin Joselewicz mówi do swojej żony: Salcie, ty byłaś ze mną, jak my w podróży poślubnej płynęliśmy statkiem i ja leżałem złożony chorobą morską. Tak, Icku, ja byłam przy tobie, Salcie, a ty byłaś też przy mnie, jak ja połamałem nogę i trzy miesiące musiałam leżeć w szpitalu. Tak, Icku, ja byłam przy tobie. Salcie, a ty byłaś też przy mnie, jak my w trzydziestym szóstym roku straciliśmy cały majątek w Małych Raczkach. Tak, Icku, ja byłam przy tobie. Ach, Salcie, ty jesteś teraz ze mną, kiedy nadeszła moja ostatnia godzina. Tak, Icku, ja jestem przy tobie. Ty wiesz co, Salcie? Ja tak myślę, że ty to mnie w życiu pecha przyniosłaś. To pan powiadasz, że chcesz się ożenić z moja córka, tak? I pan powiadasz, że jesteś uczciwy, tak? To ja się pytam, to z czego wy będziecie żyli? Icek kupił sobie nowe lakierki. Wrócił do domu, przechadza się przed swoja Salcie, a ona nic. Icek wyszedł więc do kuchni, rozebrał się do rosołu i w samych lakierkach stanął przed swoją Salci i pyta, no i co? Salcie spojrzała i mówi, Icek, on tobie wisi. Salcie, on nie wisi, on podziwia moje nowe lakierki. Oj, Icek, Icek, ty byś lepiej zainwestował w kapelusz. Dzień dobry, nazywam się Wojciech Fałtynowicz. Na e, listopadowe prześmiechy postanowiłem przygotować e, kilka żydowskich szmoncesów. E, Żydzi stanowili e, duży odsetek społeczności e, przedwojennych Suwałk i myślę, że e, ten wiek, kiedy funkcjonowali tutaj w naszym społeczeństwie, uprawnia do tego, żeby można e, było na suwalskie prześmiechy wykorzystać ich szmoncesy, które jak najbardziej odnoszą się też do nas. Na potwierdzenie tych słów mogę powiedzieć przerobiony szmonces. Szanowna pani, no, pani Malinowska, co tam u pani słychać? Hm, pani Kowalska, nie tak dobrze jak ja bym chciała, ale też nie tak źle jak pani mi życzy.